Cześć! Z tej strony Sheo, witam w kolejnym odcinku Obliviona. Tfu, przepraszam, bardzo Wiedźmina. Nie wiem, czy tu czasem teraz nie obraziłem Wiedźmina, a przynajmniej fanów Wiedźmina. No nic, to biegniemy dalej. Pozbieramy sobie jaskółcze ziele. Słyszałem małpę, gdzieś tutaj małpa biega. Tam jest małpa, ale małpa to akurat najmniejszy problem. A my idziemy do krypty. Krypta jest gdzieś w tamtą stronę. I widzę, że to jest jakaś polana jaskółczego ziela, które ja bardzo chętnie pozbieram. Nieznana roślina. Dla jasności, idziemy do tej krypty po to, żeby wykonać zadanie dotyczące krwi guli. A tutaj gdzieś było ognisko, które ja minąłem. Chyba pod tymi drzewami, jeśli dobrze pamiętam. Tak, tutaj chyba coś jest. No, bez kitu. Jest tutaj coś takiego, więc może spróbujemy sobie zrobić eliksir. Chociaż nie wiem, czy to mi się uda. Bo nie wiem, czy mam wystarczająco dużo składników. No, na szczęście mam. Głównie jest potrzebny korzeń mandragory. No i świetnie. To ja się przemedytuję. Zaraz golniemy sobie kota i będziemy mogli tłuc gulę. Zapiszemy sobie grę przed wejściem, ale to dopiero przed samym wejściem. No, Geralt, biegnij szybko, bo nie mamy na to czasu, mamy ograniczoną ilość odcinka, pamiętaj, Geralt. Jeszcze mi YouTube nie zdjęło limitu i będę... A, tutaj było ognisko. Jeszcze mi YouTube nie zdjął limitu i będę to wypominał do końca istnienia tego serwisu. Dobra, gdzie my mamy ekwipunek? I. Nigdy się nie mogę do tego przyzwyczaić. Ja to czytałem? O, dobrze, to teraz przeczytałem. To wszystko też muszę przeczytać. Zlecenie na górę. Dobra. Gdzie jest mój kot? Tutaj. Zaraz zobaczcie, jak działa kot. Pijemy kota. I wchodzimy. Jak zamknięte. A, goddammit. Trzeba iść jeszcze do Mikula. Mikul to jest strażnik bramy, który nam da klucz. Myślę, że nie będzie miał z tym jakiegoś większego problemu. Ale troszkę żałuję, że wypiliśmy kota. Bo coś czuję, że może się skończyć tak, że będziemy musieli wypić drugiego. No ale nic, jak mus to mus. Po prostu nie wiedziałem, że ta krypta będzie zamknięta. Myślałem, że ona jest ciągle otwarta.
No, oczywiście już dzisiaj się nie będę podniecał niebem, ale za to będę się podniecał gołębiami. Te gołębie to jest innowacja. Wcześniej w żadnej grze RPG nie widziałem gołębi. Gołębi czy żadnych ptaków, które po prostu ulatywały, jak podchodziłeś do nich. To jest ciekawy taki feature. O, jest brama. Jak ta brama się nazywa? Brama... A, nie wiem, nie pamiętam. Zaraz sobie przeczytamy. Bo pewnie będzie oznaczone, jak podejdziemy bliżej do drzwi.
Za mało mi płacą.
Za mało? No dobra, nie zobaczymy. <laughs> Ale jest Mikul.
Stać! Czego?
Jak to czego? Chcę wejść do miasta.
Nie można do miasta. Jest ta, no, kwarantanna.
Długo jeszcze będzie ta kwarantanna obowiązywać?
Dowódca wie, ja pojęcia nie mam.
A dowódca pewnie w środku siedzi. Kwarantanna obowiązuje wszystkich bez wyjątku?
Nie wiem.
Wpuszczasz kogoś?
Jak glejt pokaże, to wpuszczamy.
Rozumiem. Pogadajmy chwilę.
Wielebny wie, że tu jesteś?
O, Jesus. Czy Wielebny wie?
Oczywiście.
Nie wierzę. A masz jakiś znak od niego?
No dobra, to dupa. Czy ja go przekupię? Może się uda.
Nie lubim tu obcych.
Aj, wracaj, co ty robisz?
Odejdź. Nie lubim tu obcych. Odejdź. Nie lubim tu obcych.
No co, nie pogadasz ze mną, dziadu?
Odejdź.
Nie, to nie, to biegniemy do Wielebnego. No i co, widać, nie otworzymy tej krypty i trzeba będzie wypić drugiego kota. No tak to jest, ale pobiegniemy sobie na skróty do wioski. W wiosce musimy pogadać z Wielebnym, żeby Wielebny dał nam swój sygnet. I wtedy będziemy mogli gadać z tymi ważniejszymi postaciami dla fabuły, które wymagają tego właśnie sygnetu, tak? To jest sygnet. To jakiś ktoś zostawił paczki? Dlaczego one tak przy rzece stoją? Na pastwę utopców ktoś pozostawił? Ale jego sprawa. A tutaj właśnie się rozprawiliśmy z bandytami, którzy męczyli Zoltana Chivaja. Swoją drogą, Zoltan Chivay zawsze mi się wydawał taką postacią dość barwną i dość ciekawą. Lubiłem w sumie wsłuchiwać się w jego dialogi, one były śmieszne. I po prostu no, ciekawie zaprojektowana postać. Zaprojektowana przez umysł wielmożnego pana Sapkowskiego, który ma troszkę rozbujałe ego.
Mało tych miastowych bandytów.
Ponoć każą płacić haracz i porywają dzieciaki.
Zresztą poglądajcie sobie jakieś wywiady z panem Andrzejem Sapkowskim i
Umrę z nudów.
Kiedy wreszcie otworzą bramy miasta?
zobaczycie, jak pan Andrzej ładnie odpowiada na pytania dziennikarzy i ludzi. Jak był encyklopedią.
Mów szybko.
No dobra.
Zaniosłem wieczny ogień do kapliczek.
Kłamiesz! Przed chwilą była tu wieśniaczka, lamentując, że bestia rozszarpała jej męża.
Mówiłem ci, że to nic nie da. Gdzie moja zapłata?
A, tak. Zapłata. Klątwa musi być silniejsza niż myślałem. To wszystko przez tę wiedźmę Abigail. To zła kobieta.
Wiedźma. Może będzie w stanie powiedzieć coś więcej.
Chcesz zadawać się z tą bezbożnicą? Mówię ci przecież, że to ona sprowadziła na nas bestię i wszystkie inne nieszczęścia.
Być może. Jednak chcę z nią porozmawiać.
Musimy dowiedzieć się, skąd wzięła się bestia. Zrób to i przyjdź do mnie.
Zrobię to za 300 orenów.
Jesteśmy biedną wioską. Mogę ci zaoferować 200.
Zgoda.
No i świetnie, dostaliśmy, znaczy dostaniemy 200, ale najpierw chcę sygnet, dziadku. Dawaj sygnet.
Mów szybko.
Słyszałem, że Kościół Wiecznego Ognia płaci za zabijanie utopców.
Owszem, jeśli tylko potrafisz to udowodnić.
Jak będę miał dowody, przyjdę.
Pośpiesz się.
Chociaż mam pomysł, skąd możemy jeszcze zdobyć ten sygnet. Po drodze do tej wioski, z tego co pamiętam, jest babcia, która ma jakiś chyba problem i trzeba jej zanieść jakąś rzecz.
Zabieracie rodzicom dzieci i szkolicie je.
Już nie pamiętam dokładnie, na czym to polegało. I ona w zamian nam daje sygnet, dlatego może znajdziemy tą wieśniaczkę?
Zapiję się jak co no. Nic nie będzie słyszał.
Sama nie wiem.
Tylko która to jest babcia? Tutaj jest trochę tych babci.
Sił mi już brak.
O, trafiłem.
Zostaw nas w spokoju!
Aha, czyli to jednak nie ona.
Bywaj.
To może być ta babcia.
Moja ostatnia krowa padła.
Okej, to nie ta.
A zawisz, będą brały.
Zaraza nie oszczędza.
Na twoim miejscu nie paradowałabym
To jeszcze jakaś idzie.
Nie daj się zabić,
Myślałam, że jesteś jednym z tych miastowych bandytów.
No dobrze, babciu, ale ja szukam babci, która sygnet daje. Cholera, teraz znajdź tą babcię. Dobra, to może nie być taka łatwa misja, jak mi się wydawało. Babciu, gdzie jesteś? Tam jeszcze jakaś była babcia chyba. No, tu jest jakaś. Boże, daj Bóg, żeby to była ona.
Zostaw nas w spokoju!
Haha, bardzo śmieszne. Damy jakąś łapówkę może.
Zostaw nas w spokoju!
No co za babsztyl, no bierz kasę i nie gadaj.
To inna rozmowa. Co chciałbyś wiedzieć?
Co chciałbym wiedzieć?
Opowiedz mi o tutejszych ziołach.
Zimejka to pospolita roślina. Płatki jej kwiatów służą do przyrządzania lekarstw.
No, ekstra. Cieszę się bardzo, babciu, ale to nie jesteś tą babcią, której szukam.
Myślałam, że jesteś jednym z tych miastowych bandytów.
Cholera, gdzie jest ta babcia? No, człowieku, co jest? Dobra, nie ma babci, to nie ma babci.
Zrezygnujemy z tego i po prostu pójdziemy do tej wiedźmy całej. To jest jej chata? Nie, to jeszcze nie jest jej chata.
Ach, jakie niezrównane poczucie humoru.
Wiedźma mieszka tutaj. Okej, dajcie mi dojść do tej wiedźmy, bo nie ma sensu was męczyć tą drogą. Dobiegłem i wchodzimy do chaty. Chata Abigail, witamy. Wino na stole, ser też. Taki suchar ode mnie, rozumiecie, o co chodzi. Czasem trzeba palnąć jakąś głupotę.
Miniaturowa lalka przedstawiająca człowieka. Ciekawe, do czego służy.
O, widzicie, teraz widać, jak działa kod. Mamy taki lekko rozmazany ekran, ale wszystko jasno widać. I właśnie mi się kod wyczerpał.
Czego chcesz?
Czego ja chcę?
Muszę wiedzieć, skąd wzięła się bestia.
Czemu przychodzisz z tym do mnie?
Zawsze słyszałem, że wiedźmy to mądre kobiety, posiadające rozległą wiedzę w dziedzinie magii.
No cóż, nie pomyliłeś się bardzo. Ale w tym przypadku nie będę mogła ci pomóc. Za to znam kogoś, kto może.
Któż to taki?
Ten mały chłopiec. Alwin. To silne źródło. Potrafi wieszczyć, wie o rzeczach, o których nam się nawet nie śniło. Jeśli podam mu pewną miksturę, powinien nam coś powiedzieć.
Nie będzie to dla niego niebezpieczne?
Nic mu się nie stanie. Nie musisz się tak nad nim trząść. Przynieś mi po prostu 5 kwiatków białego mirtu, który rośnie wokół wioski, a znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania. Jeśli nie znasz się na zielarstwie, mogę sprzedać ci książkę, gdzie wszystko jest opisane.
Dziadostwo. Nowy wpis w dzienniku. Okej, mam jakiś wpis w dzienniku. Może znajdziemy ten biały mirt. Ja wiem, jak wygląda biały mirt, tylko że nie jestem pewien, czy będziemy mogli go zebrać. Dlatego, że wymagana jest właśnie ta wiedza o roślinach, a my chyba nie mamy hajsu na książkę. No nie, troszkę tam mamy tej kasy. A skąd mamy tą kasę? O, jest biały mirt, świetnie. Czyli możemy zebrać. Raz, dwa, trzy. No gdzie jest... O Boże. No i to było na tyle z białego mirtu. Nie, no bez kitu musi to być jeszcze jakiś biały mirt. O, tu jest jeszcze jeden. To jest chyba czwarty, tak? Tak. Może tutaj wewnątrz będzie, chociaż wątpię, bo biały mirt raczej rośnie na takich polanach bardziej. Aczkolwiek jest tu zielarz, od którego moglibyśmy to kupić, tylko że ja nie mam zamiaru wydawać kasy na... Co to jest, zimejka? Nie, to jest biały mirt. Na biały mirt, bo po prostu nie stać mnie na to. I może dopiero wtedy... O, jest biały mirt, świetnie. Okej, to lecimy do wiedźmy. Wiedźma oczywiście przez godzinę będzie robić tą miksturę pewnie. Więc sobie tak od razu nie pogadamy, ale przemedytujemy ten okres i będzie wszystko w porządku.
No jest tu gdzieś ognisko jakieś, czy nie ma? Czy my dobrze idziemy? Oczywiście, że nie. Gdzie ja bym dobrze poszedł? Co ja w ogóle gadam? Tu gdzieś widziałem nieznana roślina, jakiś znacznik. O, jest znacznik. Niestety tego jeszcze nie mogę zebrać, ale jest jaskółcze ziele, które pochłonę. Okej, jest chata Abigail. Jest chłopak, jest Abigail.
Czego chcesz?
No, nie jest to zbyt miłe przywitanie.
Przyniosłem płatki białego mirtu.
Świetnie. Teraz przyrządzimy z nich miksturę.
Jak się ją robi?
Interesują cię wiedźmie tajemnice, co? Jeśli przyrzekniesz, że nikomu nie przekażesz tej wiedzy, zdradzę ci sekret.
Przyrzekam.
Słuchaj więc uważnie. Weź 2 uncje trupiego jadu. Zmieszaj je z garścią płatków białego mirtu. Wymów swoje imię w spak. Zakręć się 3 razy przez lewe ramię, spluń w ogień i wymieszaj ponownie.
Strasznie to skomplikowane.
Wiedziałam, że żaden mężczyzna nie zrozumie wiedźmiej magii. Daj mi chwilę na przygotowanie mikstury.
Do zobaczenia.
Chwilę, czyli godzinę. No dobra. Wrócę tu za jakiś czas. O! Świetnie, zaproszenie do magii. A możemy od ciebie, kobietko, kupić...
Wróć później.
Aha.
Jestem zajęta.
Nie możemy nawet z tobą teraz pogadać. Dobra. Jest tu gdzieś jakieś ognisko? Nie ma, ale to akurat już nieistotne w tej chwili, bo kończy nam się już czas. W każdym razie dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do następnego. Cześć, czołem i do zobaczenia.